Niedawno w polskim radio było spotkanie, audycja o znanym psychologu, coachu, bardzo pomocny, bardzo skuteczny, ma wielu klientów i on opowiedział swoją historię. Otóż w dzieciństwie, jak to nieraz bywa, zabawy dzieciństwa nas nieraz kosztują, płacimy wielką cenę. Przygryzł sobie język i odgryzł kawałek języka. Miał problemy z wymową, ale to go tak zmobilizowało, że po pierwsze nauczył się perfekt kilku języków. Dzisiaj władza biegle kilkoma językami świata, a po drugie został kołczem, innym doradza. Jest cenionym, wziętym kołczem. Gdyby nie ta kontuzja, która mogła spaliżować całe jego życie, nie byłby dzisiaj tym, kim jest. Moi kochani, Renoir, Pierre Auguste Renoir, słynny malarz francuski, cierpiał niestety na chorobę, która w życiu artysty, malarza może stanowić. Koniec wszystkiego. rumatoidalne zapalenie stawów. Ten, kto to przeżywa, wie, co to za choroba. On nie potrafił utrzymać pędzla, ale trzymał go w swoich rękach. Dopóki mógł, trzymał pędzel w palcach, tak między palcami ściśnięty, z wielkim bólem, z wielkim wysiłkiem, a potem, kiedy już nie mógł trzymać, przywiązywano mu pędzel do ręki i tak malował. I kiedyś Matis, drugi wspaniały malarz, Pyta swojego przyjaciela, Renuara, jak ty to robisz? Straszna tortura. Ty okupujesz swoją pracę niesamowitym cierpieniem. A wtedy renuar się uśmiechnął i powiedział: Ból przeminie, ale piękno pozostanie. Wyszła nasza pierwsza książka. Moi kani, to jest książka z naszymi pierwszymi kazaniami, które już zostały zapomniane dawno. Książka wyszła bardzo wspaniale, jest ilustrowana. Są kody QR, gdzie można dojść do tych filmików. Jest papier bardzo dobry w czytaniu, że jeżeli ktoś jest chętny, to tutaj jest podane, jak tą książkę można zdobyć. Może być wspaniałym prezentem na święta. W opisie filmu możecie przeczytać, jak ją zdobyć.